Anon level 20. Typowy przegryw. Urodziłeś się, bo twoja matka ściągała na teście ciążowym. Studiujesz na Polibudzie. Stężenie loszek na Polibudzie jest mniejsze od stężenia dziewic w gimbazie. Całe dnie siedzisz w domu i przeglądasz internety. Wchodzisz na FB. Pierwsze, co widzisz: pasta o ojcu fanatyku wędkarstwa. Czytałeś ją sryliard razy. Już nie śmieszy. Scrollujesz dalej. Znów ta pasta.
Wędkarz.exe.
Scrollujesz dalej. Post.
NK ktoś pastę ojcu fanatyku wędkarstwa.
Ja pierdziu.jpg. Ile można? Scrollujesz dalej. Post.
NK ktoś pastę ojcu fanatyku. Pasty ojcu fanatyku wędkarstwa.
Coś w tobie pęka. Nie wytrzymujesz i uderzasz pięścią jedyną swoją przyjaciółkę, która zawsze jest przy tobie, bo non stop przy kąpie siedzisz.
Myszka umarła.
Płaczesz. Kij z kompa internetu.
Myszki brak.png.
Nie wiesz, co ze sobą zrobić. Zaczynasz gadać z rodziną. Okazali się całkiem spoko ludźmi XD. Wieczorem dzwoni kolega.
Nazwijmy go Kazimierz.
Mniejszy przegryw od ciebie.
Nawet ma swoją lożkę.
Anon, wbijaj do mnie. Inba w chuj. Lożki nawalone XD. Instant.